Kolejny produkt na testy. Tuga. Potocznie zwana. Podobno sztos na felgi. I podobno można używać tego na bieżące czyszczenie. No także zobaczymy. Robimy pierwszy oprysk. Tutaj jest efekt po około minucie, dwóch. Także czas na spłukiwanko. No i tak praktycznie to nie poradził sobie tylko tam do trudno dostępnych miejsc. Czyli gdzieś będzie trzeba jeszcze ruszyć sobie delikatnie pędzelkiem. Ale ogólnie daję pozytywną ocenę.